Rządy pieniądza.
Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na Rządy Pieniądza w Polskim Radiu 24. Będziemy dzisiaj mówić od razu na początek o poziomie konsumpcji, o tym, co szykuje się w gospodarce. Witam gości Rządów Pieniądza, panowie profesor Konrad Raczkowski, Centrum Gospodarki Światowej UKSW. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
I Andrzej Kubisiak, zastępca dyrektora Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panów. Panowie, na początek ja bym chciała, żebyśmy oczywiście zaczęli od tych danych GUS-u dotyczących poziomu konsumpcji, tak naprawdę popytu wewnętrznego. I teraz tak, wczoraj, gdy rozmawialiśmy w Rządach Pieniądza, panowie już tak tylko rzucili wielkościami, no mówili, że to na pewno się zmniejszy ten poziom, że już nie będziemy notować tych 14, 15, 13, nawet większych wzrostów, zależy w którym miesiącu to było do tej pory. No i że pewnie to będzie około 9%. Tak zresztą mówiło sporo analityków. No i cóż się okazuje? 8,2%. No to co się dzieje? Czy to jest dowód tego, że ubożejemy, czy że nie mamy już co kupować, bo się ludzie po prostu nasycili po tym takim głodzie pandemicznym i już tymi meblami, nie wiem, lodówkami, aut nie ma, bo trzeba czekać, tak, nawet pół roku. No i teraz, a może po prostu zaczęli się obawiać o przyszłość, a może, bo tutaj to ciekawa jest ta diagnoza, ja myślę, zaczęli oszczędzać, bo na przykład stosunkowo atrakcyjniejsze jest już oprocentowanie, czy to na lokatach, czy to w obligacjach, gdzie mogą włożyć swoje pieniądze. No jestem ciekawa, co panowie na to, ale myślę, że pomiędzy oszczędzaniem a ubożeniem jest chyba największy kontrast i pewnie należałoby się nad tym zastanowić. Panie profesorze.
No niestety, tak jak przytoczyła pani redaktor te dane, to ubożejemy. To nie jest tak, że oszczędzamy, tylko ubożejemy. Zainteresowanie kredytami finansowymi, tak zwanymi dawnymi chwilówkami, jak je nazywaliśmy, wzrosło 38%, czyli przy spadku kredytów, to są najnowsze dane, przy spadku kredytów hipotecznych dość istotnym, przy spowolnieniu tego rynku, zastoju de facto branży budowlanej, bo to tak trzeba powiedzieć, właśnie z powodu branży budowlanej, jeżeli chodzi o podaż mieszkań na rynek, przy czym popyt dalej byłby wysoki, natomiast podaż jest ograniczona, bo zarówno gminy, które nawet chciałyby budować TBS-y, mają te możliwości ograniczone, również finansowe, a klienci
Po takich cenach nie kupią, no jakby to wynikało bez, prawda?
albo po takich, to nawet nie chodzi o ceny, bo nawet po cenach by kupili, natomiast jeżeli nie mają tej zdolności kredytowej, a większość z nich nie ma, bo dzisiaj tak naprawdę trzeba by było zarabiać na jedną osobę pracującą w gospodarstwie domowym kilkanaście tysięcy złotych brutto, żeby w ogóle ubiegać się o jakiekolwiek finansowanie potrzebne do zakupu własnego mieszkania, to dzisiaj tych kryteriów nie spełniają.
Mhm, wysokie. Mhm. No tak, tak.
Jeżeli nie spełniają, to po ten kredyt, prawda, nie pójdą, bo go nie dostaną. Czyli no, widzimy taką sytuację, że ludzie zaczęli nie oszczędzać, ale po prostu koszyk zakupów podstawowych, koszyk cenowy odzwierciedla no, to, że ten portfel robi się coraz bardziej, że tak powiem, płytki.
To jest ciekawe, co pan powiedział, także w kontekście tych mieszkań i tego, co pan powiedział, że ludzie by nawet po tych cenach kupili. No my tutaj nieraz mówiliśmy, że część ludzi oczywiście bezrefleksyjnie kupiłaby po każdej cenie, no ale może na część przyszła też refleksja po prostu po tych, kiedy słyszą o tych rosnących ratach. No ja ciągle mam taką nadzieję. Tak jak mówię, coraz częściej tutaj mówię, że nie wiem, czy naiwnością się nie wykazuje, ale mam nadzieję, że jednak nie, że jednak taka refleksja przychodzi. No dobrze, to teraz może jakieś analizy w tym zakresie, co się dzieje, czy ubożejemy, czy nasyciliśmy się już koniec, bo 5 wersalek w domu to się nie zmieści, czy jednak no, może zaczynamy oszczędzać albo obawiać się przyszłości. Się zastanawiam jeszcze nad tymi obawami o przyszłość z tego punktu widzenia. Andrzej Kubisiak.
No to tutaj kilka elementów, które z danych wczorajszych tak realnie płyną. Ten spadek dynamiki, bo pamiętajmy, że to jest spadek dynamiki, a nie spadek konsumpcji, tak?
Tak. Jasne, jasne.
Konsumpcja jednak cały czas rośnie o te 8%. Ten wynik jest słabszy od oczekiwań rynkowych, chociaż dosyć bliski prognoz, który my przedstawialiśmy. No to zdaje się, że byliśmy jednymi z bardziej pesymistycznych w tym zakresie.
No ile mówiliście?
7,9 mieliśmy w prognozach
Mhm, to pesymistycznie, tak.
na ten miesiąc. My spodziewaliśmy się, że ta dynamika będzie słabnąć. No to jest zrozumiałe, no w warunkach wysokiej inflacji i tego, że ta inflacja zaczyna powoli przeganiać dynamikę płac, to jest zrozumiała reakcja i racjonalna. Natomiast gdy spojrzymy na komponenty, gdzie ta dynamika najbardziej słabła, jeżeli chodzi o konsumpcję w ostatnim miesiącu, no to tutaj na pierwszy rzut oka widać, że to jest w dużej mierze wynik motoryzacji. Wynik motoryzacji spadł o 10% w skali rok do roku. To jest z jednej strony kwestia podażowa, także części tych samochodów po prostu fizycznie nie ma.
Tak.
Z drugiej strony to też może sugerować, że przy dzisiejszych cenach benzyny w jakimś stopniu część konsumentów też może odkładać decyzję o kupnie nowego auta, wymiany go na nowszy, więc widać, że ten spadek sprzedaży samochodów jest dosyć trwały i wyraźny na poziomach dwucyfrowych i on ciągnie ten wynik bardzo mocno, mocno w dół.
Też są takie opinie, to prawda.
Z drugiej strony też Kwestie, o których pani redaktor mówiła, tak, czyli wyposażenie chociażby domu. Tutaj też widzimy, że ta kategoria, jeżeli chodzi o meble, czy związane właśnie z małym AGD, tutaj też te wyniki nie są tak dobre, jak można byłoby jeszcze oczekiwać jakiś czas temu. Natomiast to, co widzimy, jeżeli chodzi o utrzymujące się trendy, sprzedaż, bym powiedziała, wspierana napływem nowych konsumentów, mówię tutaj o uchodźcach, trzyma się dosyć dobrze, bo gdy spojrzymy na takie kategorie związane z żywnością czy z odzieżą chociażby, to one są na dobrych poziomach i tutaj widzimy, że ta skumulowana, zagregowana konsumpcja w Polsce jest na dosyć dobrych poziomach.
No właśnie.
My to badaliśmy też w poprzednich miesiącach, że gdy się przeliczy z kolei to na takie poziomy per capita, no to widzimy, że ta dynamika jednak konsumpcji zaczyna spadać i że w jakimś stopniu Polacy też zaczynają zaciskać pasa, tylko tyle, że mamy mniej więcej około 1,5 miliona nowych konsumentów też w Polsce i to też się przekłada na te wyniki zagregowane.
Mhm. No właśnie, skoro pan o tym wspomniał, to ja tak no tutaj przypominam sobie, że jeszcze, nie wiem, miesiąc temu, półtora miesiąca temu, wielokrotnie, była mowa w takim kontekście, że uchodźcy nam tak naprawdę zwiększają ten poziom konsumpcji i że to nie jest dobre. Nawet takie jakby opinie się pojawiały, że no trochę niestety nam zwiększają ten poziom konsumpcji. Znaczy no niby z jednej strony oczywiście ci, których towary są kupowane i tak dalej, się cieszą. Niby można było powiedzieć, że dochody do budżetu z podatków z tym związane też oczywiście są, ale że jednak to napędza inflację, że a nie o to chodzi. Więc pytanie, czy teraz to mówimy trochę dokładnie odwrotnie, super, że są, bo w ogóle jeszcze ta konsumpcja się kręci, mówiąc bardzo kolokwialnie, panie profesorze, czy jednak nadal uważamy, że niekoniecznie, bo należy ją maksymalnie dusić?
Nie, ja tu jestem zdecydowanie zwolennikiem tego, że ten czynnik, który mamy dodatkowych mieszkańców Polski z Ukrainy, oczywiście jest pozytywny. To jest jednak agregat, który nam jest włączany do budowania wartości dodanej, czyli do wzrostu gospodarczego i to jest bez dwóch zdań pozytywne. No, pytanie tylko, co się kryje za strumieniem finansowym wydatków konsumpcyjnych tych osób. Jeżeli one są albo generowane z oszczędności przywiezionych do Polski, albo z pracy, czyli praca jako czynnik produkcji, to to jest
Mhm. Dobrze. No, tak.
jak najbardziej dobre. Dużo mniej na tym też zyskujemy, ale dużo mniej, jeżeli to jest w ramach wewnętrznych transferów socjalnych, ponieważ z jednej strony z budżetu wykładamy, natomiast z drugiej strony to trafia z powrotem do tego budżetu i do gospodarki w postaci podatków pośrednich, mniej bezpośrednich, ale głównie podatków pośrednich.
Tak.
I to jest też ciekawe, ponieważ no, tutaj już przytaczamy dane, tak? Według danych ZUS-u też Ministerstwo Rodziny to przytacza do 240 tysięcy uchodźców tych wojennych, tych z daty po 24 lutego w Polsce pracuje i dużo i mało, zależy jak na to spojrzeć. Procentowo pewnie mogłoby być więcej, ale są oczywiście inne czynniki, które to też o tym decydują.
To jak mogę wejść w słowo, pani redaktor, to jest bardzo dużo, tak?
Tak.
Bo jeżeli zobaczymy, ile mamy osób w wieku pełnoletnim między 18 a 65 lat w systemie PESEL, to wskaźnik zatrudnienia wśród uchodźców zaczyna znajdować się w okolicach 40%.
No.
To jest bardzo wysoki wynik. Pamiętajmy, że to nie są migranci ekonomiczni.
Mhm.
To są uchodźcy, którzy nie planowali, żeby tu przyjechać, oni przyjechali tutaj, żeby się schronić przed wojną, a nie w celach zarobkowych, więc ten wskaźnik zatrudnienia na tym etapie naprawdę wygląda, powiedziałbym, imponująco, jeżeli chodzi o osoby w wieku produkcyjnym. Bo pamiętajmy, że gro tych osób to są dzieci przecież i też mamy tam osoby starsze w wieku emerytalnym, więc
Tak, ja. To tych jest mało, 2% chyba. To jest mało.
łącznie jest około 4% tych osób w wieku emerytalnym, więc łącznie, gdy policzymy dzieci i emerytów, to mniej więcej jest połowa tej populacji, druga połowa to są osoby pełnoletnie i w tej grupie osób pełnoletnich, tak jak powiedziałem, już około 40% pracuje, a pamiętajmy, że te osoby tak naprawdę są tutaj dosłownie od kilku tygodni czy kilku miesięcy, więc jest to raczej wskaźnik, gdy go nie lubię tego porównania, ale jak zobaczymy, jak wygląda aktywność zawodowa uchodźców w innych krajach, to też jest ona już dzisiaj wielokrotnie wyższa, więc
Już wzrosło ostatnio. No. Tak, no to jest też oczywiście inna sytuacja trochę też i przepisy pozytywne i to jednoznacznie na przykład pracodawcy chwalą te przepisy, to tylko zawiadomienie te 14 dni to jednoznacznie po prostu spotkało się i spotyka się cały czas z pozytywną opinią, tak, która jest wyrażona przy różnych okazjach. Ale ja takie chciałam jeszcze zapytać w takim razie odnośnie do tego wątku, bo to jest ciekawy wątek, o którym powiedział pan profesor, jakby z czego pochodzą tak naprawdę pieniądze na te wydatki, o których mówimy. To jest ciekawe. Mówimy, że dużo osób pracuje, czyli ja rozumiem, że Andrzej Kubisiak poniekąd trochę dał odpowiedź już na to, że pewnie z pracy i to świetnie, ale jestem ciekawa, czy państwo to jakoś analizowali, bo jeżeli chodzi o te świadczenia rozmaite socjalne, takie nazwijmy, no to na przykład część bodajże tak z końcem lipca się skończy. Mówimy o tych prostych pieniądzach, które są dawane w związku z utrzymywaniem uchodźców, no ale te inne się nie kończą, typu 500+, no zależy jak długo to potrwa, no to jeszcze pewnie te 300+ dojdzie, rodzinny kapitał opiekuńczy, czyli to wszystko, co dotyczy także Polaków. To nie jakieś nadzwyczajne świadczenia, przypominam, ale te, które dotyczą Polaków. Analizowali państwo w Polskim Instytucie Ekonomicznym na przykład, na ile to jest wykorzystywane i no i oczywiście potem, jak rozumiem, przeznaczane na bieżące zakupy w Polsce przez uchodźców?
czyli, no, takich analiz nie jesteśmy w stanie zrobić, no bo to są dane, którymi dysponuje tylko Zakład Ubezpieczeń Społecznych, więc jakby to oni mają jakby informację, kto i w jakim poziomie te świadczenia otrzymuje, bo to przez tą instytucję w dużej mierze te środki przechodzą.
Tak, to prawda.
Natomiast no, trzeba założyć, że jakby te środki idą bezpośrednio na bieżącą konsumpcję. Tak?
To na pewno.
Pamiętajmy, że część uchodźców przyjechała tutaj z niczym. Aczkolwiek też trzeba pamiętać, że część uchodźców, szczególnie z tej pierwszej fali, to były też osoby, które były relatywnie zamożne, jeżeli chodzi o status społeczny w samej Ukrainie.
Czy one są nadal w Polsce?
To trudno powiedzieć, bo tutaj nie mamy jakby konkretnych informacji i danych, jeżeli chodzi o to, kto gdzie dokładnie się znajduje, wiemy ile osób i w jakich kohortach przekraczało mniej więcej naszą granicę. Natomiast badania z samej Ukrainy pokazują, że w tej pierwszej fali migracji w dużej mierze też uciekali uchodźcy z dużych miast, głównie z tutaj okręgu kijowskiego, ale też centralnej czy zachodniej Ukrainy. I też duża część osób, która przyjeżdżała do Polski, to powiedzielibyśmy, że to była klasa średnia, czasami nawet klasa średnia wyższa ukraińska. To trochę tak, jakbyśmy sobie wyobrazili, że w pierwszej fali na przykład migracji, mam nadzieję, że do niej nigdy nie dojdzie, ale uchodźstwa wojennego z Polski, gdyby uciekała Warszawa, Poznań, Kraków, to też są osoby relatywnie lepiej zarabiające w Polsce i tak gdyby wyjeżdżały w pierwszej kolejności,
No to jest dosyć normalne w tego typu ruchach, tak, migracyjnych, że jakby najpierw ucieka.
bo uciekają te osoby, tak, które mają zasoby finansowe też na to, więc część tych środków, które idą na konsumpcję też w Polsce, jednak też pochodzi z oszczędności tych osób, które tutaj przyjechały.
Tak.
Natomiast po części te oszczędności się mogą kończyć, bo koszty życia w Polsce są kilkukrotnie wyższe niż w Ukrainie przedwojennej. I te osoby też z tego powodu gdzieś w jakimś stopniu są też zmuszone od strony ekonomicznej, żeby tą pracę podejmować, bo świadczenia, o których pani redaktor mówi, oczywiście są istotne i ważne w tym zakresie, ale one nie są w stanie wystarczyć na to, żeby się też w naszym kraju utrzymać w warunkach, kiedy
Jasne. Nie, ma pan rację i w ogóle też analizując tą kwestię tego, jakby ja też trochę zapytałam, czy one są nadal w Polsce, bo oczywiście też jakby tych badań ani ja nie mam, ani pan, ani to pewnie nie wiadomo, kiedy one będą i czy w ogóle kiedykolwiek. Natomiast nawet obserwacje jakby pewne coś nam wskazują. No, na przykład jeżeli mam możliwość obserwowania, załóżmy, nie wiem, parkingu i obiektu jednego z dosyć drogich polskich hoteli w Warszawie, to też widać, że na przykład są tam pewne samochody, które wcześniej stały, w tej chwili ich już nie ma tam. I to nie znaczy, że już dzisiaj, ale nawet już powiedzmy od miesiąca, a one były no, w 10 czy 15 dniu wojny, tak? Więc to jakby jest taki może ten, tak samo jeżeli chodzi o zaludnienie takiego hotelu.
tutaj podpowiedź nam trochę dają dane ONZ-u, które publikują od początku czerwca, które pokazują, że jednak część uchodźców faktycznie się relokuje, czy wewnątrz Unii Europejskiej jest spora pula uchodźców, patrząc ilościowo w Niemczech, to jest prawie 780 tysięcy. W Czechach jest w ogóle najwyższy udział uchodźców na 1000 mieszkańców, bo to nie jest tak bardzo liczny kraj, a też przyjął sporo uchodźców. Mówię o krajach, które nie są krajami przyfrontowymi w tym zakresie.
Tak. No do Włoch trochę osób jedzie też przynajmniej.
Jest spory udział w Hiszpanii, o czym się mało mówi, tam też jest sporo uchodźców, którzy też trafili, i Włochy również, no ale też z tych krajów nieeuropejskich coraz więcej osób też kieruje się w stronę Kanady.
No tak, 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 to też prawda.
Tam pojawiły się też wizy specjalnie przygotowane dla obywateli Ukrainy.
Tak, no tam jest duża diaspora zresztą.
Więc te ruchy są ciągłe. Nie ma takiego momentu, w którym możemy powiedzieć dokładnie tyle Ukraińców jest dzisiaj w Polsce, którzy są uchodźcami wojennymi.
Tak.
Pamiętajmy, że mamy też bardzo dużą pulę w Polsce migrantów sprzed obecnej wojny, którzy często przybywali do Polski po 2014 roku, a więc po wcześniejszej wojnie, która też nie do końca, pamiętajmy, została wygaszona na wschodzie Ukrainy.
Mhm.
Więc też w Polsce jest bardzo duża pula obywateli Ukrainy, którzy też przed 24 lutego tutaj przebywali i oni też razem z uchodźcami z jednej strony, że kooperują, często ich wdrażali tutaj w funkcjonowanie w Polsce, wspierali ich i pomagali, nadal to robią. I też jest to pewna pula osób, która też w Polsce się pojawia i często dzisiaj już zamazują się powoli te granice między jedną a drugą grupą, bo im dłużej uchodźcy będą przebywać w wojnie, tym bardziej będą zmieniać się, przepraszam za to określenie, w migrantów po prostu i będą też przejmować część nawyków czy rozwiązań, które też migranci przedwojenni jakby w Polsce uskuteczniali.
No to zakładamy, że dobre, bo tak trochę brzmiało, już się przestraszyłam, że tych złych nawyków, o których gdzieś tam wcześniej powiedzieliśmy, że oni właśnie nie mają tych nawyków takich typowych migrantów, na przykład ekonomicznych, które można było powiedzieć, że pracują, ale tam są też pewne złe nawyki, tak? Bo część jakby też tutaj powiedzieliśmy, no nie pracuje, tylko jednak utrzymuje się ze świadczeń, nie może w Polsce, ale to jest oczywiście w państwach zachodnich. No dobrze, to teraz chciałabym zapytać panów, trochę powiedzieliśmy tutaj, <laughs> użyliśmy jako przykładu tego, że konsumpcja musi być powiedzmy odkładana w czasie samochodów. I tutaj taka ciekawa była, ja myślę, żebyśmy do tego troszkę nawiązali, bo tutaj taka była ciekawa rozmowa, jakby w jednej ze stacji mówił minister Buda, wypowiadał się na temat tych podatków oraz opłat ewentualnych w związku z kamieniami milowymi. Dotyczy to oczywiście samochodów i dróg. No i teraz o co chodzi? No, pojawi się taki trochę już taki rwetes się podnosi, że Polska się zgodziła na to, żeby osoby, które kupują będą kupowały z latami, tam 34, 5 rok to załóżmy, tak, będą kupowały samochody inne niż elektryczne, będą narażone na dodatkowe koszty. No i tutaj minister Buda mówi, że nikt się do takiego czegoś nie zobowiązał, żeby dodatkowo obciążać, a jedyne nad czym zastanawia się rząd, to zastanawia się nad pewnymi ulgami, tak, dla tych, którzy będą kupowali owe samochody elektryczne. No i już tutaj natychmiast spotyka się z łatwym dosyć zarzutem, że no 180 zł za rejestrację samochodu, jeżeli z tego nawet połowę byłoby taniej, no to nie może być to chyba czynnikiem przesądzającym o tym, że ktoś zdecyduje się na dwa razy droższy samochód elektryczny. O rozmaitych problemach z ładowaniem tego samochodu już nie będziemy teraz mówić. Więc pytanie do panów trochę mam takie, czy to jest w ogóle możliwe, żeby dokonać na przykład w przeciągu, no ile mamy tu lat, o jakich mówimy, 13 latach, takiej rewolucji, żeby na polskich drogach jeździły samochody elektryczne, a nie spalinowe. Czy to by było w ogóle społecznie akceptowalne, także finansowo realne dla Polaków? I z drugiej strony, czy to jest możliwe, że my byśmy powiedzieli, nie, nie robimy tego, Idziemy trochę swoją drogą, a Komisja Europejska niejako nie kontrolowałaby, nie sprawdzałaby Polski, czy ona zrealizowała to w taki sposób, jak owa Komisja Europejska sobie wyobraża i dawała nam środki. Ja tutaj widzę czasowy problem, jeszcze nie wiem, czy panowie go widzą, bo jeżeli rozliczenie KPO ma nastąpić do 26 roku, a 35 rok to by były te elektryki, to ja widzę rozbieżność czasową, no bo w sumie to już by było po rozliczeniu, więc o co chodzi? No jakieś inne mogłyby być kwestie. A ciekawe jestem, co na to pan profesor Raczkowski.
To znaczy tutaj mamy sytuację jeszcze trochę bardziej skomplikowaną. To w pierwszym rzędzie, tak jak pani redaktor zauważyła, te kamienie milowe no, są do spełnienia, bo inaczej tych środków, nie tylko tych, po prostu nie dostaniemy. A pierwszym i najważniejszym z nich to nawet nie chodzi o te samochody, tylko chodzi o podatek. Podatek CIT na poziomie minimalnym, który w zasadzie w tym momencie
Tak. Ma być reforma.
Polska uzgodniła, natomiast do tej pory jest to blokowane przez resort sprawiedliwości. Niestety słusznie, bo jeżeli to wejdzie, to oczywiście podatek będzie minimalny, ale to znaczy, że z budżetu polskiego państwa znów zostanie uszczuplonych <clears throat> 10-20 miliardów złotych, które do niego nie wpłyną z uwagi na to, że będzie to podatek międzynarodowy, a więc jurysdykcja właściwa powinna go pobrać.
Ale pan ma na myśli w ogóle CIT, rozumiem.
Ja mówię tak, mówię o opodatkowaniu, o CIT-cie.
Mhm.
I także z punktu widzenia naszych interesów ekonomicznych to nie ma tak, że coś nam ktoś daje za darmo. I teraz wracając, pierwsze to jest ta sprawa podatkowa bezpośrednio, która uderza w budżet państwa. Druga sprawa to jest tych samochodów. Rzeczywiście rząd, <clears throat> przepraszam, nie potwierdza takiej opcji, natomiast te rozwiązania, które przekazują urzędnicy w Brukseli, no, mówią właśnie o tym, że ponoć ktoś do tego się zobowiązał ze strony polskiej, że takie są, później będą warunki właśnie wypłaty KPO.
No tak, ale jest to całkiem jakby inne podejście. Podejście z takiej strony, że musicie, ja już bardzo to prosto jakoś powiem, musicie dodatkowo obciążyć na przykład jakimś podatkiem samochody spalinowe, a inne podejście jest takie, zrobimy trochę ulgi dla podatków elektrycznych. Andrzej Kubisiak.
Ale jeszcze jak mogę, przepraszam,
To króciutko, bo niecała minuta.
jeszcze bym dodał. Generalnie te pomysły tak zwanego typowo eko to pomysły Unii Europejskiej są już na tyle szalone, że jeżeli zaczniemy się na to zgadzać, to niedługo te ubożenie społeczeństwa przyspieszy.
Tak?
No zobaczmy, jakimi autami jeżdżą dzisiaj.
No wiemy to, ale panie profesorze, jeszcze chcemy dać panu Andrzejowi Kubisiakowi chociaż szansę na pół zdania.
Czyli trzeba powiedzieć, że no, my będziemy w tą stronę zmierzać. My jako Polska, jako Unia Europejska, to odejście od aut spalinowych będzie też wymuszane przez koncerny same motoryzacyjne, które już przestawiają się powoli na to, żeby produkować nowego rodzaju inne samochody. Pamiętajmy, że to jest kwestia, która będzie dotyczyła nowych aut, tak?
To może jeszcze te same koncerny by stworzyły odpowiednie gniazdka w blokach mieszkalnych. Dziękuję bardzo. Andrzej Kubisiak, zastępca dyrektora Polskiego Instytutu Ekonomicznego, profesor Konrad Raczkowski, Centrum Gospodarki Światowej UKSW, to goście dzisiejszych Rządów Pieniądza. Anna Grabowska, dziękuję, do usłyszenia jutro.